Jesteś kierowcą autobusu, wyjeżdżasz z zajezdni, podjeżdżasz na pierwszy przystanek, do samochodu wsiada 7 osób.
A?
7 osób wsiada.
Dobra, no.
Podjeżdżasz na drugi przystanek, z autobusu wysiada 5 osób, wsiadają 4. Podjeżdżasz na kolejny przystanek, wysiadają 2, wsiada 5. Teraz pytanie do ciebie. Ile lat ma kierowca autobusu?
To było na początku. A, no z 20 ja w sumie ja jadę, tak? No właśnie.
Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Kierowca ma tyle lat, co ty. Ile lat ma kierowca autobusu?
12.
Dlaczego 12 lat ma kierowca autobusu?
Nie wiem, tak sobie powiedziałem po prostu.
A to chyba wiek kierowcy nie jest zależny od tego, ile osób wsiada.
No jak nie?
Ile lat ma kierowca?
No nie wiesz.
Nie.
<laughs> No nie wiem, ile może mieć kierowca autobusu. Wiem, że na pewno jest 12 osób w autobusie, ale... Tak, dobrze.
A ile lat ma kierowca autobusu?
Ale trochę zakręcone. No myślę, że powinien mieć tam z 21 lat przynajmniej. Znaczy,
Ale tego konkretnego autobusu ile lat ma kierowca?
kurde, tego to nie wiem.
Wiesz.
Autobusu.
No.
31.
Dlaczego?
Nie, no nie wiem, no nie da się wywnioskować z tego.
Pytanie do ciebie. Ile lat ma kierowca autobusu?
Nie wiem, bo nie powiedziałeś. Nie wiem.
Powiedziałem.
Nie, nie powiedziałeś.
Powiedziałem.
Powiedziałem na początku? To nie słuchałem pytania.
O, jaka była pierwsza informacja?
Że jesteś kierowcą autobusu.
Ile lat ma kierowca autobusu?
To... Nie wiem.